Witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy już przy przedostatnim czempionie. I tym razem mamy postać chyba kobiecą. Znaczy, mówię chyba, ponieważ <clears throat> trochę tu, no, wygląda ona jak cyborg, tak? Więc nie jest do końca człowiekiem. I o ile się nie mylę... <clears throat> Przepraszam. O ile się nie mylę, to ona nazywa się w przełożeniu na polski Cygańska Ćma. Tak, chyba to dobrze przetłumaczyłem. Pamiętam, że kiedy pierwszy raz grałem właśnie w Lego Racers, byłem przekonany, że jest to facet, więc popełniłem faila, ale nie. Dobra, i jeszcze jedna ciekawostka, bo te plansze już widzieliście. Otóż <clears throat> postać niejakiego tutaj, tego pana, która nazywa się Joe Sinister, okazuje się, że jest tą samą postacią co nasz poprzedni czempion, czyli Baron von Barron. Nie do końca tego rozumiem, ale no tak jest, no. Jeżeli ktoś grał w Lego Racers 2, to na pewno to zrozumie, bo tam się właśnie nazwy zmieniają tego naszego barona. No mniejsza. Tak więc skoro mamy kosmiczną oponentkę, no to pierwsza trasa będzie kosmiczna. No i w sumie jej auto też mi się podoba, aczkolwiek i tak moim zdaniem nic nie pobije tego. Jeśli chodzi o wygląd oczywiście <clears throat> Bazyla. Okej. Tutaj standardowo UFO. Zabrałem tamten zielony klocek, żeby nikt, broń Boże, mi go nie zabrał. No i git. No zaczynamy od bardzo prostej planszy, chyba najprostszej z tych wszystkich. Ale niestety potem będzie gorzej, bo druga plansza to jest moja znienawidzona plansza w tej świątyni. A jeszcze nam przecież zostało ściganie się z Weroniką Voltaż. No i... no tak, bo chcę jednak te time race'y zdobyć i zaliczyć, no i w ogóle mieć się z głowy. No z tego też względu, że to mi daje nowe auto. I fajnie byłoby je, no po prostu dostać. Okej, coś mi się wydaje, że na tej planszy <clears throat> zbyt dużej rywalizacji tutaj nie będzie. No jak mówiłem, to jest bardzo prosta plansza.
No i git. Ale ćma pewnie będzie pierwsza. Znaczy pierwsza zaraz po mnie. Okej. No to tutaj sobie poradziliśmy. Aj, no co ten komputer tak źle prowadzi, no. Okej, teraz tylko... Nie, ta plansza mnie... Nienawidzę tej planszy. Właściwie to sama w sobie mogłaby być nawet spoko, ale ma zbyt dużo frustrujących momentów. Na przykład ta skrzynia. No i sama myśl, że będę tutaj musiał pobić ten rekord czasowy, trochę mnie niepokoi, bo nie wiem, czy mi się to uda. Już na niektórych prostych trasach jest to dosyć trudne do zrobienia, a co dopiero na takiej. Niech zgadnę tu, no tak, wiedziałem. Mamy mumię. Ale co tam, będę udawać, że normalnie jeżdżę. To za chwilę zniknie. I no, myślałem, że uderzę w te pomniki Anubisa. Na szczęście nie. Jezu, a to dopiero drugie okrążenie. Jeżeli tu będzie... A jest? A właśnie. No to właśnie chciałem zrobić to, co teraz zrobiłem, czyli po prostu ochronić się. Cholera. Co ja No i się... Tutaj popełniłem faila, no. Ogromnego faila. No dalej, uderz mnie.
To znaczy, wiecie, no <clears throat> w tych wszystkich time trialach jedyny klocek, znaczy będzie tylko klocek biały i zielony, innych klocków nie będzie, ponieważ są one bez sensu, no z tego względu, że kurde, znowu, tym razem ominąłem. Ponieważ naszej przeciwniczki nie będzie można zaatakować. Okej, udało mi się. Poprzednio byłem drugi, ale teraz mi się udało. Co teraz mamy za planszę? Mamy teraz zatoczkę piracką. Dobra, tutaj, no tutaj już też mam nadzieję, że będę pierwszy, ale no to jest ten problem z rozpędzeniem się, o którym wspomniałem. No teraz mi się to udało. Czy na pewno no możliwość zdobycia tego teleportu jest większa niż w Sherwood. A i mogłem skrótem jechać. No a tam walić to. No i sami mi przyznajcie, że miałem rację z tym, że trzeci tor był najtrudniejszy, bo tutaj nawet kiedy ścigałem się na tej planszy, której już naprawdę nie lubiłem w tej świątyni, to mimo wszystko poszło mi całkiem dobrze. Mimo tam zgrzytów. No i jakoś ta ćma tak nie za bardzo stara się, żeby mnie w ogóle wyprzedzić. A jednak niektórzy przeciwnicy non-stop nawalali we mnie swoimi mocami. I praktycznie <clears throat> wiele przypadków było takich, że wyprzedziłem ich, no nie wiem, o 4-3 sekundy. Także no to była różnica. Ej, no kurde, wyrzuciłem beczkę, nie wiem po co. Mówiłem sobie, że mam zielony klocek. No i koniec wyścigu. Już praktycznie jestem tutaj zwycięzcą w tym... No właśnie, w tym rajdzie. Okej, no i ta trasa z tym mrocznym zamkiem.
Dobra, jako że tu nie ma skrótów, postaram się regularnie zbierać te moce. Okej, no i żegnam was. O, i tu się potwierdza to, co mówiłem w trzecim odcinku. Uderzamy w miotłę. Teraz są zaskakująco blisko mnie. Pomimo tego teleportu. O, wy gnoje. A teraz, muszę przyznać, że teraz się postarała, ale to i tak, no w sumie niewiele jej daje. Tu mnie zaskoczyła, bo zaczęła w końcu walczyć o pierwsze miejsce. Ja tam uważam, że śmiało może je sobie zdobyć i tak nie jest mi potrzebne. Co oczywiście nie oznacza, że dam jej tak prosto wygrać. No to się pozbyliśmy naszych rajdowców tutaj. Naszego pirata i cyborga. Okej, ostatnie okrążenie. Już praktycznie zbliżam się do mety. No i co? I będzie koniec. Koniec, w którym w końcu... To znaczy będzie koniec tych rajdów z czterema planszami, bo teraz przy ostatnim czempionie będziemy mieli tylko jedną planszę. Dlatego w następnym odcinku zapewne po tym jak z nim wygram, po prostu zagram sobie tam z kilka plansz, no w kilka plansz właśnie w tym trybie czasowym. No tak bez sensu, żeby odcinek trwał 5 minut. Dobra. Oddajesz mi swoje auto i kontynuujemy naszą karierę, nasze wspinanie się. Okej, no i następny będzie Rocket Racer. Także to będzie w następnym odcinku. No i cóż, a potem zostanie nam tylko Time Race. Ja się na razie z wami żegnam i do następnego.